No, partnerkę bije, ty kurwa bije. No. No. To już było tyle. Proszę bardzo, Tomek Piekarski. Bardzo proszę. Dobra! Nic nie robię, chłopie. Staję.
Chciałeś po spokoju, pani mnie nagrywa, to ja nie wyrażam.
Dobra. No.
Wie pan co, to może być dowód w sprawie. Ja wiem, ja znam swoje prawa. Ja widziałam, co wy żeście z nim robili.
Nagrywaj to!
Nagrywam.
Nagrywaj to! Nagrywaj to, co oni zrobili! Nagrywaj to! Patrz! Patrz, co oni zrobili, ty do mnie!
Nie, no właśnie nie mogą, nie mogą, bo to jest użycie po prostu siły.
Nagrywaj to!
Nagrywam.
No i dobrze.
Pałką policyjną od razu przesada jest.
Tak. No to zaraz tam na
Niech pani nie nagrywa, bo jeszcze będzie pani świadkiem.